Mamy jezioro Łebsko i właśnie wjeżdżamy w obszar Słowiński Park Narodowy. Teraz taka polna droga, podróże. Od zabudowań już mamy asfalcik, dziewiczy odcinek. No teraz taki stary wiadukt. I mamy ponownie asfalcik. To jest już ulica turystyczna, miejscowość Szczenurze, dworzec i koniec. Cześć, start Łeba, rondo ulic Dorąbki i Turystyczna. No, wydaje mi się, że to stosunkowo krótki, szczególnie, że tu jest naprawdę bardzo płasko. Kursik tak lekko ponad 30 km, gravelek. Jedziemy! Tutaj, zaraz za mostem na Łebie, tu w prawo. Tu mamy zaraz labirynt Łeba. Po prawej teraz nie widzimy. Mamy jezioro Łebsko. I w taki sposób sobie dojeżdżamy do miejscowości Żarnowska. I właśnie wjeżdżamy w obszar Słowiński Park Narodowy. Tutaj zawsze podziwiam te paprocie. Tak troszeczkę jesteśmy jakby w takiej trochę dżungli. I tu na tym rozjeździe lewa odnoga to jest droga pożarowa 6. Zresztą tamta kierunek Gać to też droga pożarowa 6, więc ta droga to jest pożarówka numer 6. I tu w prawo. Teraz taka polna droga. To już miejscowość Krakulice. Podróże. Charbrowo. Wicko. Teraz w lewo. Mamy tu rondo z drogą wojewódzką 214. I tu w lewo. Od zabudowań już mamy asfalcik.
Teraz kierujemy się jak droga z pierwszeństwem w prawo. Wrześcienko. Teraz skręcamy w lewo. W prawo jest droga, ale jest tam bezwzględny zakaz wstępu. Jest to teren elektrowni wiatrowej. Za to tu mamy taki fajny, powiedziałbym, dziewiczy odcinek. Tu mamy torowisko. No teraz taki stary wiadukt. No mamy tu takie nieco mocniej zapiaszczone odcinki. I mamy ponownie asfalcik. To jest już ulica turystyczna, miejscowość Szczenurze. Po lewej mamy leśniczówkę, leśnictwo Szczenurze. I w lewo. Powrotny już odcinek taki jak widzimy. Asfaltowy. Mamy Nowęcin. Skręcamy jak droga główna. Prosto byłoby do jeziora Sarbsko, do zachodniej zatoki, ale my już tutaj powrocik. Tutaj już oczywiście o innej porze na pewno będziemy mieli większy ruch, ale to już powrót, kilka kilometrów do miejsca startu i administracyjnie Łeba. Przecinamy rondo, rondo Staw Kobiet i dojeżdżamy, można tak określić, do serca miasta. I tutaj mamy dworzec, dworzec i koniec.